Moje dziecko, Ty zawsze jesteś przy mnie, wszystko moje do Ciebie należy. Ale trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten brat Twój był umarły i znów ożył, zaginął i odnalazł się. Szczęść Boże. Zapraszam do krótkiej refleksji biblijnej na temat Ewangelii Łukasza, rozdział 15. W lekcjonarzu zaznaczone są wersety wybrane, pierwsze trzy, które stanowią wstęp, a następnie od wersetu 11 do 32. Ja moją krótką refleksję oprze na całym rozdziale 15. Pierwsze trzy wersety to wstęp, w którym ewangelisty właśnie zaznacza, że do Jezusa przychodzili grzesznicy i na to narzekali faryzeusze uczeni w piśmie. Dlatego w odpowiedzi im daje właśnie przypowieść. I właśnie w wersecie trzecim czytamy: odpowiedział im wtedy następującą przypowieść. I tutaj bezpośrednio następuje ta przypowieść o zatraconej owcy. Druga z kolei podobna bliźniacza przypowieść jest wprowadzona tylko przez słowo albo w wersecie 8. Natomiast ta nasza przypowieść, która jest w lekcjonarzu na czwartą niedzielę Wielkiego Postu, jest prowadzona następującymi słowami przetłumaczonymi tutaj w wersecie 11. Powiedział też. Dlatego nawet z tego punktu widzenia, jak te przypowieści poszczególne są wprowadzone, możemy powiedzieć, że te wszystkie trzy stanowią jedno. Możemy powiedzieć, jest to taki tryptyk, który składa się z dwóch części bardzo podobnych. Przypowieść o zagubionej owcy i przypowieść o zagubionej monecie drachmie. Z kolei trzecia, bardziej rozbudowana przypowieść jest właśnie o ojcu i dwóch synach. Te dwie bliźniacze przypowieści, jak możecie to zaraz zauważyć na ekranie, są bardzo podobnie zbudowane, dlatego też użyłem tych samych kolorów, aby ukazać te wszystkie podobieństwa w formie. Ale są też istotne różnice. Jest też taka zasada, że jeśli dwie rzeczy są zbyt bardzo podobne do siebie, należy wówczas zwrócić uwagę na to, co rozróżnia te rzeczy. I dlatego też mamy, że to tym, czym wyróżnia pierwszą przypowieść od drugiej, jest, że owca gubi się na pustyni. Z kolei moneta drachma gubi się w domu. Jest też jeszcze istotna rzecz, że w końcówce pierwszej przypowieści mamy te porównanie niż 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia.
Ten zwrot 99 sprawiedliwych odnosi się bezpośrednio do faryzeuszów i uczonych w piśmie, gdyż właśnie te przypowieści są odpowiedzią na ich narzekanie, a także też, gdyż faryzeusze uważali sami siebie jako sprawiedliwych, jako tych, którzy rzeczywiście nie potrzebują nawrócenia. Obecnie na ekranie tekst zaznaczyłem innymi kolorami, gdyż najpierw te dwie bliźniacze przypowieści, które wprowadzają tą główną przypowieść, właśnie podkreślają te ważne, istotne elementy. Zatem ta owca, która gubi się na pustyni, jest podobna właśnie w tym sensie też do młodszego brata, który gubi się z dala od domu, odszedł w dalekie strony. W przeciwieństwie ta moneta, drachma, która gubi się w domu, porównana jest obecnie do starszego brata, który jest, jak to sam później ojciec w wypowiedzi stwierdza, zawsze jesteś przy mnie. Ten starszy brat jest fizycznie przy ojcu, ale gubi się, zagubia swoją tożsamość i to widać właśnie szczególnie w wypowiedzi, w tych słowach, ten wyrzut, który kieruje w kierunku ojca. W wersetach 29 i 30. Lecz on odpowiedział ojcu: oto tyle lat ci służę i nigdy nie przekroczyłem twojego rozkazu, ale mnie nie dałeś nigdy koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone cielę. Słowa, które tutaj używa, są bardzo mocne, ponieważ nawet to, że służyłem ci, z języka greckiego można by też te słowa użyć w sensie bardziej takim dosłownym, że był jako niewolnik, pracował w sposób niewolniczy dla ojca. W ten sposób bezpośrednio odłącza się, pozbawia siebie tej godności synowskiej. W podobny sposób kieruje słowa też odnośnie swojego brata. Nie nazywa go swoim bratem, ale mówi do ojca syn twój. Czyli w ten sposób też pragnie się od niego oddzielić, odłączyć. Zatem ten starszy syn, będąc fizycznie, zatracił swoją tożsamość jako bycia synem względem ojca i jako bycia bratem względem swojego brata. Ta przypowieść właśnie jest często nazywana na przykład przypowieść syna marnotrawnego albo syna, który się zagubił. Czasami dodaje się też w nazwie tej przypowieści, że na przykład przypowieść syna marnotrawnego i drugiego syna, ale uwaga właśnie w takich sformułowaniach nawet samego tytułu skupia się na pierwszym synu. I też ten tekst, gdy się przypatrzymy, jak to tutaj zaznaczyłem kolorami, większa część tej przypowieści zasadniczej jest najbardziej rozbudowana i poświęca się młodszemu synowi, który zatracił się, rozmyślił się, przemyślał swoją sytuację i powrócił do ojca. W przeciwieństwie odnośnie starszego syna nie mamy tutaj zakończenia. Mamy sytuację, w której ojciec, podobnie jak spotyka się z młodszym synem, spotyka się ze starszym synem i mu argumentuje, dlaczego należy się cieszyć, ale ta przypowieść już kończy się. Nie wiemy, czy nawrócił się i poszedł z ojcem, aby cieszyć się ze znalezienia swojego brata, albo w swojej zatwardziałości zatrzymał się w sobie, zamknął się w sobie, czyli inaczej mówiąc, odszedł kompletnie od ojca i od swojego brata. Dlatego też ta przypowieść nie tylko, że jest skierowana w sposób bezpośredni oczywiście do faryzeuszów i uczonych w piśmie, gdyż tak jak już w pierwszej przypowieści, tych 99 sprawiedliwych odnoszą się do faryzeuszów i uczonych w piśmie i ten starszy brat reprezentuje właśnie także nich. W przeciwnym razie ta owca, która gubi się na pustyni, i młodszy brat reprezentują grzeszników. Ale teraz już w ten sposób, jak kończy się ta druga przypowieść i właśnie, że nie ma dokończenia starszego brata, jest to też takie wezwanie skierowania do czytelnika, do nas wszystkich, ponieważ niejednokrotnie łatwiej nam się utożsamić z młodszym bratem, który zagubił się, ale nawrócił się. Ale trudniej nam pogodzić się, że może coś jest w nas z tego starszego brata, który powoli, nawet będąc fizycznie z ojcem, zatraca się, zatraca swoją tożsamość, oddala swoje serce od swojego ojca. Pragnę życzyć miłej i owocnej refleksji nad tą Ewangelią.